Witam Was z tej strony Pietro i witam w Call of Duty Ghost w trybie kampanii. A jako że na kanale mam już jeden gameplay z multiplayera, czas przyjrzeć się również rozgrywce dla pojedynczego gracza. A zatem a przed Wami e, dziesiąta już odsłona przebojowej serii e, pierwszoosobowych strzelanin. Nie będę się tu wdawał specjalnie w fabułę, gdyż o niej dowiemy się prawdopodobnie w trakcie gry. W skrócie, akcja rozgrywa się w niedalekiej przyszłości, a, a na skutek katastrofy określanej jako event, e, Stany Zjednoczone tracą dominującą pozycję na świecie, a rządy przejmuje, próbuje przejąć nowe supermocarstwo nazwane Federacją Krajów e, Ameryki Południowej. E, zaś my wcielamy się w członka elitarnej jednostki specjalnej nazwanej Ghosts. Co z tego wyniknie? Okaże się też w tej serii. Krótki skok do opcji graficznych, wszystko na maksa. Pierwszy raz będę odpalał kampanię, w przeciwieństwie do trybu multiplayer, zatem zobaczymy, co nas czeka. Zapraszam na gameplay.
It was a different time, a different enemy. sixty men from Tier one teams were sent to face down a force of five hundred enemy fighters. Their objective? To force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive. For three days they held their ground, but the enemy's numbers were too great. The sixty were cut down to fifteen. They wouldn't last another night, and the enemy knew it. Under the cover of darkness, they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way. The rest returned to the line and took up positions beneath the bodies of their fallen brothers. As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud, changing them, anointing them. When the enemy drew near, the remaining fourteen rose out of the desert sand. They were like hunters that couldn't be seen, using stealth their enemies couldn't defend against. When the men ran dry of ammunition, they used their blades. And when the blades ran dull, they used their hands. When the dust and sand had settled, only one of the enemy had survived. He was picked up in the desert, wandering aimlessly, traumatized. He expressed warnings to others of a force so menacing and unbeatable, it could only be described as supernatural. He called them ghosts.
And this really happened.
So the legend goes.
Come on, Dad. You don't honestly believe that story's true.
Yeah, I do. Come on, let's head back to the house. Let's go. Shake a leg.
No muszę przyznać, że u, graficznie to całkiem nice wygląda. E, <laughs> czterdzieści pięć F P S-ów, e, lekkie ścinki. Prawdopodobnie będę musiał coś zmienić. No ale na razie zobaczymy. <clears throat> Nie wiem jak dla was, ale na mnie początek wywarł całkiem pozytywne wrażenie.
Little tremor there. Those things used to freak the hell out of your mother.
Mam ograniczone ruchy, nie mogę za bardzo się obracać w prawo czy w lewo zbyt mocno.
Going? Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down.
Poza tym mam problemy z myszką znowu.
Wind's starting to pick up, too.
E, nie mogę biec oczywiście. Ale graficznie powiem wam szczerze, że jestem pod takim lekkim wrażeniem.
Dad? Let's just get to the house, make sure nothing got damaged.
Jak na Call of Duty. O, mogę w końcu biec. Obraz tak się trzęsie, że praktycznie nie widać, co się dzieje.
Dad, what's happening?
Czy ja mogę biec? Mogę biec cały czas. Wow.
It's over. To the house, boys, now!
Wygląda to co najmniej widowiskowo, nie powiem.
It's not an earthquake!
What are you talking about?
You boys get to the house and stay there. I'm going for the truck.
But Dad!
Just do it, son!
Come on, Logan!
Ci nasz bohater nazywa się Logan.
What the hell is going on?
Niestety myszka cały czas mi przerywa.
This way, Logan! Climb over!
No to uciekamy do domu w takim razie przed czym, co nie do końca jest się w stanie wyjaśnić. No dobra, jestem w grze, ale myszka niestety mi urywa. I to mi się bardzo nie podoba, będę musiał pewnie przerwać nagrywanie i powrócić za moment, bo... Chociaż teraz jakoś... Dobra, zobaczymy. Wow! Co jest? Eee, <clears throat> Okej. Pierwszy fail. Spoko.
Careful.
It's not an earthquake!
What are you talking about?
You boys get to the house and stay there. I'm going for the truck.
But Dad!
Just do it, son!
Come on, Logan! What the hell is going on? This way, Logan! Climb over!
It's not safe out here!
Get inside!
No to wróciłem do miejsc, do, do...
What the hell was that talking about? What's Odin?
No wchodź, bo ja chcę wejść w końcu. No, bo zaraz się na mnie zawali i...
This place isn't gonna take much more of that.
Właśnie, już się zawaliło.
We're not gonna die here. Come on! It's okay. Three, two, one, push!
A więc wracamy do małej przeszłości.
Odin Control, the orbital weapon's got a successful test fire ping.
Roger, Mosley.
Mogę się ruszać,
Tracking weapon, dry fire signal.
ale moje ruchy są ograniczone.
Hey Baker, here's our ride. Let's head in.
Payload, this is Odin Control. Ready to receive.
Bardzo.
Odin Control, we're heading back to debrief the new crew.
Spacja, żeby się wznieść. O, będę latał w powietrzu?
Roger.
O, jak miło.
We're prepping airlock C. Shuttle is in final docking sequence.
Ło, ho, ho.
Payload, ten meters.
Nie powiem, robi to wrażenie i to ta, ta całkiem przyjemne.
Rotate. Five meters, payload.
Nice. Gdzieś tu jest może Polska?
Two meters. Zero your rotation delta payload.
Dobra, olać Polskę. Znaczy olać szukanie kraju. <clears throat> No naprawdę powiem wam szczerze, że jestem delikatnie, pozytywnie zaskoczony jakością grafiki na tym, na tą chwilę. Chociaż obawiam się, że to się może z-, o kurde, opuszczam z-, aha, gdzie muszę, gdzie ja muszę lecieć, przepraszam bardzo. Ach, tu. A to jest kosmos, więc y, komputer nie ma zbytnio dużo do renderowania.
Mosley, airlock C is ready for arrival.
Wcześniej miałem y, czterdzieści pięć pięćdziesiąt F P S-ów na maksymalnych ustawieniach.
Pressurizing airlock.
A teraz mam sto.
Oh, really looking forward to going home. What's it been?
Tylko że myszka niestety mi laguje.
We have liftoff.
To mi się nie po-, to mnie niepokoi, to bardzo.
And you're parked. Nice drive.
Podobne mia-, podobnie miałem w multiplayerze. Mogę, mogę szybciej płynąć? Nie.
Hey, Baker, give me a hand with the unload.
Wow! What the fuck was that? O kurde. Upsi. Dobra, trzeba stąd spadać. Bo chyba ktoś zaatakował właśnie naszą stację. Czy ja mogę płynąć szybciej? Naciskam shift i nic się nie dzieje. Patrzę do tyłu, nic się nie dzieje, pleców nie mam. O kurde! Co to mam teraz zrobić? Zastrzel go. Ciekawe jak. No, chyba już to zrobiłem właśnie. No i mam giwerę z latarką taktyczną, super. Zaczyna się, już od początku zaczyna się naprawdę przyjemnie.
Control of Odin.
Pierwsze minuty gameplayu już się rozgrywa jakaś akcja. I naprawdę jestem zaskoczony grafiką. Wiem, powtarzam się, przepraszam.
Ach, piękna sytuacja.
Odin payload one uploading.
O, ładnie. M T A R zmodyfikowany. Poproszę M T A R-a. Ja chcę M T A R-a! Dawać mi M T A R-a!
San Diego?
Pięknie. Dobra, nie wiem, co to zmieniło, ale mam M T A R-a.
Phoenix. Locked. Targeting Houston.
Jest fi-, jest może fizyka? Jest fizyka.
Targeting Miami.
Niesamowite.
Locked.
Ale tu fizyki już nie ma.
Targeting solutions are verified.
Nie mogę przeładować amunicji.
Godspeed, engaging.
Over here!
I cały czas mam problem z myszką. Najwyżej zaraz do was wrócę i zmienię sobie jakieś ustawienia, może się, może to pomoże.
Estimated casualties, twenty-seven million.
Ale na razie
They're uploading more targets,
mogę się poruszać szybciej, to na pewno.
Houston, what do we do?
Odin Control, we have no choice. We're scuttling the station. I'm sorry, Mosley.
Baker, we need to move!
Initiating in ten seconds. All crew, get to a secure area.
Storage is reinforced.
Station detonation in three, two, one.
Follow me.
Gra zapisana. Dobra, moi drodzy, w takim razie ja za-, ma-, no, robię szybkie, małe cięcie.